Witajcie, witajcie. Kolejny odcinek, jedenasty, przedostatni z naszej serii pięćdziesiąt cztery proroctwa o Jezusie. Dzisiaj będziemy mówić o takich tematach bardzo mocno związanych z Wielkanocą, ze zmartwychwstaniem Jezusa Chrystusa. Wkraczamy, że tak powiem, w tą część, która jest bardziej optymistyczna. Te wszystkie proroctwa, które były wcześniej, dotyczące śmierci, męki Jezusa, były bardzo nieprzyjemne. I z jednej strony to są takie tematy, które wolałoby się omijać, ale z drugiej warto jest wiedzieć, że aż tak precyzyjnie wszystko zostało zapowiedziane. I właśnie Bóg chciał, żebyśmy wiedzieli już nie tylko z Ewangelii, ale również czytając Stary Testament, że to wszystko było Bożą wolą i to wszystko, co się wypełniło, nie było przypadkiem. Kochani, zapraszam Was na ten odcinek. Ale zanim będzie cudowny czas zmartwychwstania, w niebo wstąpienia, jest proroctwo numer czterdzieści siedem, że wszyscy go opuszczą. I w Psalmie trzydziestym pierwszym czytamy, jedenasty i dwunasty werset. Stałem się pośmiewiskiem dla wszystkich moich wrogów, zwłaszcza dla moich sąsiadów i postrachem dla znajomych. Ci, którzy mnie widzą na dworze, uciekają przede mną. Zapomniano o mnie jak o umarłym, stałem się jak rozbite naczynie. W Ewangelii Marka czternastym rozdziale z kolei jest powiedziane, wtedy wszyscy opuścili go i uciekli. I to jest fakt, że pod krzyżem nie było uczniów, był Jan, ale reszta uczniów uciekła. Ci, którzy byli najbliżej Jego, również go opuścili. I przypuszczam, że musiała być to straszliwa chwila dla Jezusa, który inwestował trzy i pół roku życia swojego mężczyzn, który, którzy mieli poprowadzić jego misję dalej, których wskazał mu Bóg. I w tym momencie, kiedy najbardziej ich potrzebował, to ich nie było. I zobaczcie, tak samo jest w naszym życiu, kiedy wybieramy Boże ścieżki, kiedy chcemy iść za Bożą wolą, kiedy decydujemy się na niepopularne decyzje, bo taką decyzją, właśnie trudną decyzją do zrozumienia było to, że Jezus chciał wypełnić wolę Ojca i dać się ukrzyżować. Uczniowie tego nie rozumieli i sami się przestraszyli, sami się wycofali z tej relacji, bali się jakiegoś zagrożenia pewnie względem swojego własnego życia. I tak samo może być w naszym życiu, kiedy my wybieramy Boże ścieżki, chcemy robić to, co Bóg nam pokazuje, czytamy Boże Słowo, chcemy być wierni temu, nagle nasza rodzina, nasi najbliżsi się odwracają, nie rozumieją tego.
Jest nieprzyjemnie albo jest po prostu prześladowanie, które polega właśnie na tym, że czujemy się odrzuceni, że jesteśmy odrzuceni, że nie jesteśmy, nie wiem, już zapraszani w pewne kręgi, już nie jesteśmy brani pod uwagę, wypadamy z pewnego środowiska. I to jest również y, smutny los tych wszystkich, którzy idą za Jezusem, ale nie, nie powinniśmy się dziwić, skoro naszego Pana również to spotkało. No i w końcu proroctwo numer czterdzieści osiem, Mesjasz powstanie z martwych. E, To jest zupełnie niezwykłe proroctwo, kiedy Bóg dawał znać już wcześniej, właśnie poprzez proroctwa, które czytał Jezus, że nie tylko złoży swoje życie na ofierze, nie tylko będzie ukrzyżowany, ale że to nie będzie koniec, tak? Że to nie będzie koniec. Dlatego, że koniec jest y, optymistyczny, tak zwany happy end, bo y, Mesjasz nie pozostanie w grobie, tylko zmartwychwstanie. Y, I to nadal nie będzie jeszcze koniec, za chwileczkę będziemy czytali kolejne proroctwa. Y, nawet po zmartwychwstaniu to nie będzie jeszcze koniec, ponieważ Bóg ma dalszą część historii w zanadrzu i już wcześniej ją przepowiedział. Tak więc Jezus, czytając te proroctwa, skupił się, tak jak list do Hebrajczyków mówi, na nagrodzie, którą ma otrzymać, a nie na cierpieniu, które musi przejść. I myślę, że ta perspektywa jest bardzo ważna również w naszym życiu, kiedy przechodzimy przez trudne chwile i może się wydawać, że Boże, dlaczego tak musi się dziać, dlaczego muszę tak cierpieć, dlaczego jest tak ciężko. Możemy zacząć koncentrować się właśnie na tej ciężkiej części Bożej woli. Tymczas, tymczasem Bóg chce, żebyśmy zwrócili uwagę na nagrodę, na to, co będzie później, dlatego że to, co będzie później, będzie trwało dłużej, będzie trwało przez całą wieczność. A cierpienie jest tylko chwilowe. I ta perspektywa pozwala nam być wiernymi w stosunku do Boga, nie wycofywać się w takich sytuacjach, gdzie czujemy, że Bóg nas do czegoś namawia, a my się boimy. Boimy się, że poniesiemy szkodę, jakąś stratę, albo boimy się po prostu bólu. I słuchajcie, czytamy w Psalmie szesnastym, to jest niesamowite, jak wiele zapowiedzi odnośnie Chrystusa jest właśnie w psalmach. Ktoś by powiedział, to jest taka poetycka książka, która tylko jest o uczuciach. Nie. Bóg dawał Dawidowi, psalmistom, zrozumienie tego, co ma się wydarzyć w przyszłości, ponieważ byli napełnieni Duchem Świętym. Duch Święty był nad ich życiem i poddawał im to, co mieli pisać, więc nie były tylko piosenki do brzdąkania przy cytrze, tylko były to słowa prorocze z głębi Bożego Serca. Psalm szesnasty, dziesiąty werset. Nie zostawisz bowiem mojej duszy w piekle, ani nie dopuścisz swemu świętemu doznać zniszczenia. I tutaj trzeba y, zrobić taki mały edit, <laughs> bo to słowo piekło y, W Starym Testamencie to jest tak zwana otchłań, czyli miejsce przebywania zmarłych. Nam piekło kojarzy się jednoznacznie, że to jest miejsce cierpienia, gdzie diabeł y, męczy ludzi, y, ale to słowo oznacza otchłań, czyli po prostu kraina zmarłych, tak? Kraina zmarłych. Czyli y, jest zapowiedziane, że dusza Mesjasza nie zostanie w krainie zmarłych, nie, nie pozostanie zmarłym, tak? Tylko, no, tylko właśnie zostanie wyprowadzony na wolność. Nie dopuścisz swojemu świętemu doznać zniszczenia, tak żeby jego ciało się rozłożyło. To była zapowiedź. Psalm czterdziesty dziewiąty. Ale Bóg wykupi moją duszę z mocy grobu, bo mnie przyjmie. I znowu tutaj grób <laughs> jest, to jest polskie tłumaczenie słowa otchłań, że Bóg wyprowadzi, wykupi twoją duszę z tego miejsca umarłych, tak więc nie pozostaniesz tam na wieki, nie, twoje ciało nie, nie ulegnie zniszczeniu, tylko jest to zapowiedź zmartwychwstania. No i Ewangelia Mateusza. Anioł zaś powiedział do kobiet: wy się nie bójcie, wiem bowiem, że szukacie ukrzyżowanego Jezusa. Nie ma go tu, powstał bowiem, jak powiedział. Chodźcie, zobaczcie miejsce, gdzie leżał Pan. Dzieje apostolskie, drugi rozdział, dwudziesty czwarty werset. Jego to Bóg wskrzesił, uwolniwszy od boleści śmierci, bo było niemożliwe, aby ta mogła go zatrzymać. I znowu odwołujemy się do psalmu, do Księgi Psalmów, Psalm sto osiemnasty, siedemnasty i osiemnasty werset. Nie umrę, lecz będę żył i opowiadał dzieła Pana. Pan ukarał mnie surowo, ale nie wydał mnie na śmierć. I Ewangelia Łukasza, dwudziesty czwarty rozdział. I przestraszone schyliły twarze ku ziemi, a oni powiedzieli do nich: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tu, ale powstał z martwych. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, gdy był jeszcze w Galilei. Syn człowieczy musi być wydany w ręce grzesznych ludzi i ukrzyżowany, a trzeciego dnia zmartwychwstać. Tak więc e, widzimy tutaj, że Jezus był świadomy tego, że zostanie wydany w ręce pogan, ukrzyżowany, ale to nie będzie koniec. Dlatego, że już wiedział o swoim zmartwychwstaniu, wiedział, że trzeciego dnia powstanie z martwych. W pewnym miejscu wyraził się również w ten sposób, że on ma moc oddać swoje życie i też ma moc odzyskać swoje życie. Tak więc Chrystus miał to w swojej świadomości, że to, co ma cierpieć, nie będzie końcem wszystkiego, że to nie jest najgorszy rozdział w jego, jego istnienia, chociaż być może był najbardziej nieprzyjemny, ale nie trwał zbyt długo, dlatego że kierował swoje serce w kierunku nagrody, która została mu obiecana, i te obietnice przeprowadziły go przez ten ciężki czas. To jest, słuchajcie, też nauka dla nas, bo czasami cierpimy i nie wiemy, dlaczego cierpimy, dobrze jest czytać Słowo, rozumieć, co Bóg do nas mówi, rozumieć Boże proroctwa odnośnie nas, również to Słowo, które zostało napisane przez, przez nie Bóg chce mówić do naszego życia, tak żebyśmy mieli pociechę, żebyśmy mieli nadzieję i mogli przetrwać w wierności Bogu, wypełnić swoją misję i doświadczyć tą, tej nagrody, która została nam obiecana. Ta perspektywa pomaga nam przejść trudny czas. Potrzebujemy słyszeć Słowo Boga. Potrzebujemy doświadczać obecności Bożej w swoim życiu i to będzie takim paliwem dla nas, taką siłą, żeby móc wytrwać i zrobić to, co słuszne, to, co właściwe. Ale tak jak mówiłam, śmierć, zmartwychwstanie nawet, to nie był jeszcze koniec, ponieważ było zapowiedziane, że Mesjasz wstąpi do nieba. Tak więc nie tylko będzie po prostu ponownie żył tutaj na tej planecie, ale zostanie wzięty do nieba. I w Psalmie dwudziestym czwartym, znowu dwa psalmy pod rząd będą. Podnieście bramy, o bramy wasze głowy, podnieście się wrota odwieczna, aby wszedł Król chwały. Któż jestem królem chwały? Pan mocny i potężny, Pan potężny w boju. Podnieście o bramy wasze głowy, podnieście się wrota odwieczne, aby wszedł Król chwały. Któż jestem królem chwały? Pan zastępów, On jest królem chwały. Tutaj jest mowa o wpuszczeniu króla do środka, tak? Żeby, żeby bramy się otworzyły, ponieważ e, król chce wejść, król chwały, czyli Bóg odwieczny, Mesjasz, e, zostanie przyjęty, zostanie wzięty z powrotem do Bożego Królestwa. Psalm sześćdziesiąty ósmy e, mówi tak: wstąpiłeś na wysokość, poprowadziłeś pojmanych jeńców, przyjąłeś dary dla ludzi, nawet dla buntowników, aby Pan mógł z nimi zamieszkać. Czyli jest mowa tutaj o tym wstąpieniu na wysokości. Jezus również mówił o sobie samym, że tylko ten może stąpić na ziemię, który wcześniej był tam na wysokościach. Czyli mówił o, o sobie, że teraz stąpił, ale wkrótce tam wróci, tam gdzie jest jego miejsce. I list do Efezjan, czwarty rozdział. A każdemu z nas została dana łaska według miary daru Chrystusa. Dlatego Pismo mówi, wstąpiwszy na wysokość, poprowadził pojmanych jeńców i dał ludziom dary. To jest bezpośrednie odniesienie do tego psalmu sześćdziesiątego ósmego. A w Ewangelii Marka w szesnastym rozdziale jest mowa o wniebowstąpieniu. A gdy Pan przestał do nich mówić, został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Tak więc to wszystko, co było zapowiedziane o Mesjaszu, ewidentnie wskazuje, że to nie miał być jedynie człowiek. To nie miał być człowiek, ponieważ to wszystko, co się działo w jego życiu, nie należało do sfery cielesnej, tylko duchowej.
I zmartwychwstanie, i wzięcie do nieba to były czynności, można powiedzieć, aktywności, które były przepowiedziane względem Mesjasza, względem Niego się wypełniły. I znowu śmierć, zmartwychwstanie, w niebo wzięcie, to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ było zapowiedziane, i to jest proroctwo numer pięćdziesiąt, że Mesjasz usiądzie po prawicy Boga. To jest Jego miejsce. Stamtąd zstąpił e, i tam z powrotem wraca. Psalm Dawida, sto dziesiąty, pierwszy werset. Powiedział Pan do mego Pana, usiądź po prawicy mojej, aż położę Twoich wrogów jako podnóżek pod Twoje stopy. Więc to zostało zapowiedziane. Ewangelia Marka, szesnasty rozdział. A gdy Pan przestał do nich mówić, został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Tak więc y, to wszystko, co miało się wypełnić w Jezusa życia, wypełniło się, y, zostało wcześniej zapowiedziane i tak jak wcześniej mówiłam, Jezus czerpał pociechę z proroctw i czerpał wizję przyszłości. I ta wizja przyszłości pomagała mu wykonywać właściwie pewne rzeczy, do, które miał do wykonania tutaj na ziemi, chociaż było to wszystko w mozole, w trudzie, w prześladowaniu, w cierpieniu. Tak samo my musimy znać Boże Słowo, musimy znać y, Boże obietnice, proroctwa odnośnie naszego życia, żebyśmy również mogli przesuwać się do przodu. Żeby jakiekolwiek niebezpieczeństwo, czy, czy trudność, czy cierpienie nie zatrzymało nas w tej podróży, nie wpłynęło na naszą decyzję, że nie, to ja jednak nie, jednak się wycofam. Tylko musimy mieć siłę właśnie z tego, żeby wiedzieć, jaka jest wola Boga. I ta wola Boga będzie nas przeprowadzała przez najtrudniejszą sytuację, przez każdą ciemną dolinę, po prostu doda nam skrzydeł, doda nam sił. Kochani, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Za tydzień zapraszam Was na kolejny, już ostatni z tej serii. Tak więc widzimy się też jutro o piątej rano, przebudzenie piąta rano, kolejny filmik z Panem Bogiem.